Dobra, mamy przedni most od Yanmara F szesnaście i tutaj klient chciał, żeby go naprawić, ponieważ jest wyciek. Mamy wyciek tutaj przy tym sworzniu, który trzyma cały przedni most. Mamy wyciek także na tutaj zwolnicach, przy gdzie jest piasta, czyli w tym miejscu, i ogólnie mam przedni most przepatrzeć. Zaraz się zabierzemy za rozkręcanie i diagnozowanie. Dobra, najpierw sobie sprawdzimy, o co chodzi z tym sworzniem i jaki tu mamy z tym problem. Tutaj widzę, oczyszczę sobie tutaj. Tutaj widzę, jest lekkie wyrobienie na samym końcu. Ta część końcowa chodzi w ramię e, e, traktorka i tutaj widzę e, około milimetra dwóch jest e, taki dołek. Tutaj nie widzę, jest lekka korozja, można to spolerować. Ogólnie tą część bardzo łatwo dorobić, ponieważ e, możemy sobie tutaj stoczyć tą spoinę i nam e, ten płaskowniczek odchodzi i robimy tylko prosty wałek. Później go spawamy tutaj do czoła równo i jest no bez jakiejś tam filozofii większej. Oczywiście utwardzany musi być wałek, jakiś taki lepszy materiał. I tutaj, tutaj był najpoważniejszy wyciek i tu widzę jest e, jakiś simmering, ale może nie tak weźmiemy od tamtej strony. Jest simmering. E, tutaj mamy ten simmering i on nam tutaj uszczelnia, ponieważ e, za nim jest, zaraz to pokażę, za nim, za tym simmeringiem jest e, tulejka, która e, z takiego e, samosmarującego się materiału. Kanałek jest i tutaj olej chlapie nam i smaruje. Widać tam dalej. I tutaj jest simmering, ale on jest jakiś taki bez sprężynki. Sam zaraz się zorientuję, o co tu w tym chodzi.
Dobra, trochę brutalny sposób, ale tutaj niewiele niszczymy. Mamy to wyjęte. Dalej jest ta tulejka, tak jak mówiłem. Warto sobie sprawdzić. Tu mamy ten uszczelniacz simering. Warto sobie sprawdzić po włożeniu tego sworznia, jakie tu mamy luzy. Ruszamy do góry na dół. No jest tutaj lekki luz, nawet spory. Zaraz sobie zmierzymy. A więc tak, wykonujemy sobie pomiar. Mamy, mamy ile? Jakiś taki dziwny wymiar. Wychodzi na to, że trzydzieści dwa, jeżeli dobrze, trzydzieści dwa i tutaj mamy ten pręt, mamy dwadzieścia dwa, czyli trzydzieści dwa na dwadzieścia dwa i grubość tutaj mamy, niestety musimy zachować tą grubość, ponieważ będzie nam ocierać osiem na osiem, dwie sztuki, bo jest po jednej i po drugiej stronie. I tutaj za tym symeringiem mamy tą tulejkę, tak jak mówiłem, ona jest taka samosmarująca z takimi kanalikami i pasowałoby zmierzyć, o jakich ona wymiarach jest. No to wewnętrzne wiem, że jest dwadzieścia dwa, dwadzieścia dwa Zewnętrzne. Zaraz tutaj sobie zmierzymy. Chociaż ciężko będzie tak równo zmierzyć. Wychodzi, że jest dwadzieścia cztery, ale trzeba będzie chyba ją wybić po prostu i, i zmierzyć to dokładnie. Ale około dwudziestu czterech. I długość. Długość mamy dwadzieścia trzy. A długość nie jest jakaś tam bardzo ważna, ponieważ można to troszeczkę wbić tam do środka i ona tam nie będzie nic przeszkadzać, aby tutaj, żeby się zlicowało z tą krawędzią otoło i tu żeby nie wystawało. Dwie sztuki napiszemy. Dobra. Cofnąłem sobie trochę tą tulejkę, ponieważ tutaj sprawdzam sobie na internecie, jakie tu są te wymiary tych tulejek dostępne i nie ma dwadzieścia cztery i chyba jest dwadzieścia pięć, tylko nie mogłem zmierzyć tego dokładnie, ponieważ a tu mamy jakieś dwadzieścia cztery i pół. Chociaż moja suwmiarka może być sobie jest dwadzieścia pięć, e, minus tam chyba jedna setka czy dwie na wciśnięcie.
Dobra, zmierzyłem kiepska, zaraz wyjmę.
To jest taki standardowy e, rozmiar i znalazłem sobie już chyba na internecie tulejki dostępne. Środek dwadzieścia dwa, zewnątrz dwadzieścia pięć i tu mamy dwadzieścia trzy, a mam dostępne dwudziestki piątki, trzydziestki. E, jeszcze zaraz wykonam może tą lepszą suwmiarką pomiar długości. dwadzieścia cztery, czyli dwudziestkę piątkę można bez problemu sobie zamawiać. Tego będzie dwie sztuki, najlepiej z takim kanałkiem samosmarującym. Potem sobie to dokładnie wyszukam. Czyli co? Tutaj mamy już załatwione.
Jeżeli chodzi o to, tutaj postanowiłem wymienić ten sworzeń, ponieważ on jest no, dość zużyty i tutaj ma taką korozję i przez tą korozję może też ten simmering przepuszczać. Tutaj widzimy, w tym miejscu nam tulejka pracuje i za tulejką na tej korozji e, pracuje ten simmering, no, który by tutaj nie bardzo chciał e, współpracować z tym elementem, ponieważ no, na tych garbach i korozji na pewno olej by się przedostawał. I postanowiłem, że mam kawałek tłoczyska chromowanego o rozmiarze dwadzieścia dwa i z niego postaram się zrobić nowy, nowy wałek. Jest w dobrej kondycji. Będę musiał go aby uciąć i na odpowiednią długość. Nie ma korozji. Jest to utwardzana, utwardzane tłoczysko, czyli ta goleń, jak to oni mówią fachowcy. I z tego postaram się dorobić po prostu ten sworzeń. Tutaj to zeszlifuję. Później w jakiś magiczny sposób to zespawam, żeby było równo. Tutaj już sobie to wkładałem i ta tulejka jest po prostu już tak zużyta, że nawet po włożeniu tego nowego byłby luz, tak, dwadzieścia dwa, więc e, warto jest wymienić tą tulejkę. E, To byśmy już mieli e, zakończone. Oczywiście muszę zrobić odpowiednie zamówienie na internecie i e, mi to poprzychodzi. A teraz zajmiemy się e, piastą, zwrotnicą i innymi tutaj rzeczami, które wymagają mojej tutaj interwencji. Oczywiście cały most będę sobie rozbierał, ponieważ jego trzeba wyczyścić i trzeba będzie zalać świeżym olejem. Wyciek mamy jeszcze po tej drugiej stronie, gdzie mamy zasilenie w zasilenie mocą, czyli po tej stronie tutaj też jest wyciek. Też trzeba to przejrzeć, ale ja chcę się tutaj zająć tym. I najpierw zdejmiemy sobie to. Tutaj zaczynam sobie od odkręcenia tych trzech śrub. Mamy trzy śruby. Mamy pierwszą, drugą i trzecią. I tu mamy, widzę, kołki te ustalające. Ponieważ tutaj mamy luz, muszę to rozebrać, zobaczyć, w jakiej to jest kondycji i co tu trzeba, jaki zabieg wykonać. Może wezmę sobie nasadowy, czternasty. Czternastka. Dobra, tutaj mamy zdjęte i tak się zastanawiam właśnie, w co będzie można spokojnie uderzyć, żeby tutaj niczego tak nie uszkodzić.
Dobra, operacja się udała. Wystarczy sobie lekko popukać tutaj w dół tego ramienia, oczywiście no z takim umiarem, prawda, to jest wzmacniane od, od spodu jest taki, czy nie bardzo mogę to pokazać, może tak, o, tu jest tak, to jest tak wzmacniane i można sobie pozwolić na lekkie popukiwanie. I tutaj taka ważna rzecz, ponieważ mm, tutaj mamy to powierzchnię, po której się ta tulejka obraca. Tutaj mamy smarowniczkę, a wewnątrz jest taka tulejka. I zaraz sobie pomierzymy średnicę tego czopa. Czopu. Powinno być trzydzieści pięć, ale jest trzydzieści cztery i siedem, czyli no jest trochę zjechane. Zjechane jest aż trzy dziesiąte, tak? Mhm. Nawet no dwie setki, trzy dziesiąte, gdzieś tak. To sobie też zaraz odkręcimy, a tutaj chciałem zobaczyć, jak ta tulejka wygląda. Odkręcimy też to z drugiej strony, wtedy nam to ramię odejdzie. Będę mógł sobie to na imadle odkręcić. Tą drugą stroną się zajmę teraz tej całej części z tym, z tym czopem całym.
Zabieram się za odkręcanie.
E, tutaj sobie wbijam delikatnie nóż, to nam się rozchodzi i potem możemy do bardziej drastycznych środków się posunąć, żeby to rozebrać. No, bardzo ładnie wyszło. Mamy coś takiego. Mamy dookoła o-ring. Tu wewnątrz mamy łożysko i jakieś koło, widzę, zębate stożkowe.
O-ring i tu to gniazdo na ten, na to łożysko. Łożysko jakieś małe. No nawet, nawet nie ma luzów to łożysko. No i dobra, zobaczymy, co dalej w tym moście, jak należy kolejność zachować, co trzeba zdejmować, żeby to rozebrać.
Wziąłem sobie już tutaj
To obudowę tej piasty, łożyskowanie, budowa łożyskowania tej piasty, o tak można powiedzieć. I tutaj już widzę podkładki te regulacyjne. Można sobie powyjmować. I podstawiłem sobie starą patelnię na podwyższeniu, żeby jak jakiś olej będzie, żeby skapywał mi ładnie do pojemnika.
oczywiście klasycznie
Mamy o-ring, tutaj uszczelnienie po obwodzie, czyli nie musimy żadnego silikonu dawać, ten o-ring nam tutaj uszczelnia. Dwie podkładki dość grube, dość grube, około milimetra, może nawet więcej. No tutaj mamy, bardzo nie widać, teraz może przyświecę, strasznie stary ten olej. I tutaj moim zdaniem, zobaczę jeszcze tutaj, jak po wylaniu tego oleju, co mamy tutaj na końcu, powinniśmy chyba to koło z całym tym do góry podnieść i powinno nam się to rozłączyć.
zbudowane no dosyć prosto.
Po zdjęciu tego łożyska, zaraz powiem, jaka jest numeracja tego łożyska. Jeżeli mamy, powinno być sześć trzy zero cztery, widać japońskie jeszcze oryginalne, sześć trzy zero cztery. Po zdjęciu tego nam cała ta zwrotnica opada do dołu, ponieważ na tym łożysku się to e, trzyma. Tu mamy koło zębate stożkowe i tutaj możemy sobie to już wyjąć, oprzeć i tu mamy całą tą zwrotnicę. Tu jeszcze muszę wybadać, jak to się rozbiera, ponieważ tutaj mamy koło zębate stożkowe wewnątrz i na końcu jest łożysko.
Przechylimy sobie to i zobaczymy, czyli jest ta nakładka, czyli simering składa się z tego uszczelnienia, które chroni nam zużycie tego czopu i jest dwuczęściowy, czyli ta pierwsza część i druga, która pracuje w <clears throat> zwrotnicy.
Tak klasycznie, jakie tu jest
I tutaj zaraz sobie wykonam pomiar. Na samym początku mamy tą właściwą średnicę czterdzieści cztery. Dość taki specyficzny simering, tak, czterdzieści cztery, a tutaj mamy równe czterdzieści. Możemy sobie zanotować, że ta tulejka będzie miała czterdzieści na czterdzieści cztery na dwadzieścia pięć. Dwie sztuki. Dobra, teraz co? Tutaj była taka osłona, wyjąłem ją między tutaj tym korpusem a tym simeringiem. To jest tylko taka osłona. Nie wiem, czemu ona tutaj służy. Chociaż tutaj na, na tej górnej części zwrotnicy jest, jest ta krawędź i to chyba dochodziło do tej części i uniemożliwiało tutaj brudowi wchodzić. Dalszy demontaż tutaj. Teraz sobie chcę ten simering wymienić i tam widzę, jakiś jest seger. Mamy seger, udało mi się wyjąć. Seger, czy seger? Simering, nie seger. To jest kilku, kilkuwargowy, ale ogólnie to wymiar wewnętrzny to oczywiście czterdzieści cztery, tak jak tutaj mierzyłem na tej górnej części zwrotnicy czterdzieści cztery, a tutaj mamy ten wymiar Jeśli dobrze mierzę, to mamy pięćdziesiąt siedem. pięćdziesiąt siedem, tak. Dość chyba nietypowo. Tak, pięćdziesiąt siedem. Strasznie tutaj e, brudny w środku i zużyty. Dobra, wewnątrz mamy. Tutaj pewnie nie będzie tego widać, bo jest ciemno. Może przyświecę. O, mamy seger po tej stronie i trzeba go zdemontować. Dobra, jedną obudowę mamy umytą i teraz chciałbym pokazać, jak to jest zbudowane. Na dole mamy gniazdo łożyska sześćdziesiąt trzy zero trzy. Tam na dole. E, Tutaj mamy korek spustowy i tutaj mamy koło zębate, stożkowe. Tu mamy to łożysko sześćdziesiąt zero trzy. Na górze też jest łożysko sześćdziesiąt zero trzy. Tu mamy koło na tym wieloklinie. Dobra. I tu w środku mamy łożysko igiełkowe i na tym się obraca nam zwrotnica. Tu mamy jedną tą część. Wkładamy sobie. To łożysko jest dobre. Później jeszcze mamy podkładkę i na samym, na samej górze jest seger, który nam to zabezpiecza. Ja sobie to złożę zaraz. Tu mamy, tu mamy, tu mamy. O, seger tam mam, dobra. Tu mamy stare łożysko, tu mamy nowe, zakładam nowe na sam spód, czyli w tą część. Tutaj puszczam do dołu i powoli sobie je. Łożysko mamy tam na samym dole zainstalowane. Teraz możemy sobie zainstalować, możemy sobie to umyć i zainstalować, zainstalować sobie wałek z kołem.